Dzień dobry, dzień dobry. Jeżeli jesteś osobą samotną, singlem i chcesz wiedzieć, co w tej sferze emocjonalno-uczuciowej wydarzy się w Twoim życiu do trzech miesięcy, od tego momentu, kiedy będziesz tego słuchać, to zapraszam, dokonaj wyboru. Trzy karty do wyboru. Przekaz dla singli. No i dobrze, to jest jeden, to jest dwa i to będzie trzy. Jeden, dwa i to jest trzy. Dokonaj wyboru. <clears throat> Dobrze. Jedyneczki, jedyneczki. Single numer jeden. Do trzech miesięcy. Co się wydarzy w twojej, w Twoim życiu, w tej sferze emocjonalno-uczuciowej? Jesteś, jesteś w jakimś takim procesie zawieszenia, bym powiedziała. Za dużo jedyneczko krytyki. Za dużo krytyki na swój temat. Ale zobacz, idzie. Idzie! I muszę to powiedzieć. I powiem to otwarcie, bo to jest czytanie dla singli. Także nikt mi tutaj nie powie, że mówię tylko o romansach. Idzie romans. Idzie jakiś men, widzisz? Jakiś silny, odważny, pewny siebie, wiedzący, czego chce. A więc, drogi singlu numer jeden, dla Ciebie informacja płynie, <clears throat> że jesteś teraz na etapie jakiegoś zawieszenia. Po prostu może Ty marzysz, może Ty pragniesz, może tych marzeń, pragnień jest za dużo, tych wizualizacji, może przystopuj, ale też nie krytykuj się tak mocno, nie obwiniaj się o nic, że coś tam Ci kiedyś nie wyszło, nie żyj tą przeszłością, nie krytykuj się, że na przykład, nie wiem, nie nosisz rozmiaru X S, albo na odwrót, że nie nosisz rozmiaru M albo L, albo jeszcze większego, tak? To tutaj nie ma znaczenia. Nie krytykuj się o to, nie obwiniaj się, że jesteś osobą głupią, niewarto, niedowartość, nie, nie, <laughs> bez wartości, tak? Być może ktoś kiedyś, być może byłaś kiedyś jedyneczko, czy byłeś w jakimś związku, gdzie ktoś ciebie notorycznie krytykował, że jesteś głupią ym, osobą, grubą, czy za chudą, czy taką, siaką, owaką, z owaką, z owa, owagą. No dobra, przepraszam. Zostaw to.
Żeby ten moment w Twoim życiu przyspieszył i żeby ta osoba do Twojego życia przyszła szybciej niż chcesz, niż, niż to może się realizować, to zobacz, co Ci pomoże. Pokochanie siebie, zaakceptowanie siebie, praca z, ze, ze swoimi emocjami tutaj się bardzo mocno u Ciebie pokazuje. Jakieś siedzą w Tobie konflikty, jedyneczko, jakieś żale, smutki, jakieś e, niewybaczone, jakieś rany, jakieś niewybaczone emocje, nieuwolnione. O, może w ten sposób. Chociaż tutaj też by trzeba było coś wybaczyć. Może sobie, może komuś. Ale tak, drogi singlu, idzie do Ciebie związek, idzie do Ciebie romans, idzie coś do Ciebie, jak najbardziej idzie coś do Ciebie. Co tutaj jeszcze single powinny usłyszeć? Zakończy się u Ciebie taki etap zamknięcia, bycia w zamknięciu. To jest karta dumy, ale dla mnie to jest taka transformacja. Jakaś talia tarota ma takie podobną, podobną twarz ma, już nie pamiętam, co to jest za talia w tarocie. I ona mówi o transformacji. I także idzie do Ciebie transformacja. I wypatruj znaków szans i możliwości, bo one do Ciebie idą. Ty masz się po prostu od, odrodzić jak ten feniks z popiołu i to wynika z Ciebie. Ta, to odrodzenie ma być w Tobie. Masz pouwalniać coś, nie skupiać się na czymś, nie żyć przeszłością, nie obwiniać się o nic, nie mówić sobie, że jesteś brzydką osobą, nieatrakcyjną, taką, owaką czy siaką, ale też nie zamykaj się, bo Ty jesteś w jakimś zamknięciu. Może Ty stronisz od ludzi, od otoczenia, może Ty, jedyneczko, przestałaś wychodzić do ludzi. Może Ty masz problem z poruszaniem się. Ha? Może to tutaj o to chodzi. Może Ty jesteś osobą, która ma problem z poruszaniem się, jest uziemiona gdzieś. I to wtedy karty tu sugerują, żebyś zaczęła w jakiś sposób otaczać się wśród ludzi, tak jakby, żeby ktoś, nawet jeżeli masz problem z poruszaniem się, nie wiem, może to jest do nikogo z Was, moi drodzy, wybaczcie, ale no jeżeli tak usłyszałam, tak poczułam i tak widzę z tych kart, może ktoś kiedyś na to trafi i to do niego będzie. Jeżeli jesteś osobą, która jest niemobilna, nie porusza się, nie może iść sobie, wyjść gdzieś do kawiarni i po prostu kupić ciasteczko, kawkę, cappuccino czy cokolwiek i poobserwować ludzi i tam nawiązać nowe kontakty, to może warto by było ludzi zapraszać do siebie, żeby ktoś odwiedził Ciebie chociaż na piętnaście minut i może tu poprzez to jeden drugiemu powie, że jest taka fajna, wspaniała, cudowna babeczka, I może jakiś mężczyzna po prostu z miłością kiedyś przyjdzie w odwiedziny na kawę czy herbatę. Ale ogólnie, drogi singlu, idzie do Ciebie. Idzie do Ciebie romans, namiętność, miłość, mężczyzna. Zwał jak zwał, ale jest tutaj sama. Widzisz, jedyneczko, że to się pokazało to, co nieuniknione. Jeżeli słuchacie, znacie się na kartach, to wiecie, że król buław daje romans, daje namiętność. Dobrze, i co tutaj jeszcze dla singli? Co tutaj jeszcze dla singli? Tak, będziesz w jakiejś relacji, karty pokazują, będziesz w jakiejś relacji. Jak najbardziej. Mhm. Więcej cieszyć się z życia, więcej radować się z życia, zdjąć tą maskę, maskę w postaci kogoś, kim udajesz, że jesteś, a tak naprawdę nie jesteś. Stać się sobą. I zobacz, to się nawet może dla niektórych z Was zakończyć pierścionkiem zaręczynowym i co tu piszę? Małżeństwem. Dobrze, moi drodzy, wszystkiego dobrego. Single numer dwa, <laughs> tak? Czyli karta dla osób, które wybrały dwójeczkę. Przekaz dla singli. Co się wydarzy do trzech miesięcy w Twoim życiu, drogi singlu? Ach, jejku, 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 no. Czemu tak bardzo nie wierzysz w siebie? Czemu tak bardzo gdzieś w tej mentalności jakiej... O, hmm. Hmm, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Będziesz w związku, będziesz w romansie, będzie tutaj, no będzie tutaj się działo. To jest karta romansu, namiętności, związku, bycia zauważonym przez kogoś, bycia docenionym. To jest karta mówiąca o tym, że ktoś będzie Ciebie pożądał, ktoś będzie Ciebie pragnął, tak? Ale siedzisz bardzo mocno w swoich trudnych myślach. Tak jakby, dwójeczko, być może stworzyłaś swój świat oparty na iluzji, być może stworzyłaś swój taką klatkę. Siedzisz w jakiejś klatce mentalnej. Mhm. Może nie dowierzasz, że możesz być jeszcze w życiu szczęśliwa. Może jesteś po bardzo trudnym i wyczerpującym związku. Po związku, który mocno ci w kości dał i psychicznie, i fizycznie, i być może również finansowo, bo też to tutaj widzę.
Może jesteś osobą, która ma na wychowaniu dziecko samotnie, czy dzieci. Jest ci ciężko wiązać koniec z końcem, brakuje ci tej energii i może tutaj o to chodzi, że ty nie wierzysz w to, że ty jeszcze będziesz osobą szczęśliwą. Pokonaj te konflikty wewnętrzne, bo one w tobie są i one, one tak rosną, one tak cię negatywnie nakręcają. Zgaś te wewnętrzne konflikty. Uwierz w to, że jesteś bezkonkurencyjną osobą, że jesteś oryginalną. Uwierz w siebie. Popatrz na siebie z miłością, z radością, z uśmiechem i powiedz tak, od tej pory ja już jestem szczęśliwa. Ja już tworzę cudowny i wspaniały związek. Tak, drogi singlu, jak najbardziej. Będziesz w relacji, będziesz w związku, dużo namiętności, dużo się będzie działo, naprawdę. Ale tu najpierw musisz coś sobie uzdrowić. Ty wiesz co, ty wiesz co, bo karty pokazują, że ty sam, sama wiesz, jakie tam demony tej przeszłości w twojej głowie siedzą i jakie tam myśli trudne ciebie krytykują, sabotażują i ciebie gdzieś tam trzymają kurczowo przy jakichś takich dziwnych sprawach. Co tutaj jeszcze dla... No proszę bardzo, to samo co u jedyneczki. Wyjdziesz z tej energii takiego zastoju, proszę bardzo. Widzisz, jaka tu namiętność będzie? No widzisz, będziesz w związku, będzie pożądanie. Proszę bardzo. Jest tutaj tworzenie z kimś rodziny, związku, relacji, jak najbardziej. O, tylko uzbrój się w cierpliwość. Bądź osobą cierpliwą i wyjdź z tej energii krytyka sabotażysty. To się pokazało pod spodem, więc muszę Wam to pokazać. I uwierz w tą miłość, bo ona do Ciebie przyjdzie. Dobrze. I jeszcze na koniec, co dla dwójeczek? No, będziesz sobie z kimś pisać, korespondować. Może to być takie flirtowanie, romansowanie online, ale nie musi być, bo po prostu może... No właśnie, a może po prostu ty, a może ty jesteś na jakimś portalu randkowym i z tego tutaj ta chemia się stworzy, tak? Jak najbardziej, jak najbardziej. Zobacz, zobacz, jakie piękne karty. No zobacz, romans, flirt, romans, aż w końcu wyznanie uczucia. Widzisz? Zobacz. Miłość wzrasta. Proszę bardzo. Jest flirtowanie, jest romansowanie. Może nawet przez jakieś portale randkowe. Czemu by nie? Bo ta karta o tym mówi. Wszystkiego dobrego. Trójeczki. Single numer trzy. Co tutaj?
Single. Single, co u Was będzie w ciągu najbliższych trzech miesięcy działo się w sferze emocjonalno-uczuciowej? Hmm, jakiś mężczyzna się pokazuje, albo stały związek, stała relacja. Będziesz, trójeczko, w stałej relacji. Wejdziesz w jakąś stabilną, stałą relację. Taki fajny, prawdziwy, to może być też partner docelowy, czemu by nie? I teraz tak, yy, za dużo negatywnych myśli u Ciebie jest, jakieś stany depresyjne już bym powiedziała. Tutaj się pokazują jakieś takie problemy bardzo głęboko emocjonalne. Jeżeli z czymś sobie nie radzisz, trójeczko, to proponuję pójść do jakiejś osoby wykwalifikowanej w temacie terapii i być może ktoś Ci tutaj pomoże, bo być może jesteś osobą, której ciężko jest uwierzyć w miłość, w związek, w relację. Być może jesteś osobą sparzoną, poparzoną, poranioną, skrzywdzoną przez drugą stronę, przez drugą osobę i ciężko jest Ci zaufać, tak? Ale jeżeli słuchasz tego nagrania, czyli gdzieś tam zależy Ci na wyjściu z tej energii bycia singlem i karty Ci proponują, żebyś, trójeczko, korzystała z wszelkich zaproszeń, spotkań, okoliczności, bo w taki sposób taką osobę możesz poznać. Nie zamykaj się od świata zewnętrznego, bo wtedy nikt nie będzie wiedział, że taka osoba jak Ty istnieje i potrzebuje bratniej duszy czy drugiego człowieka do miłości, do bycia razem. Wychodź do ludzi, kontaktuj się z ludźmi. To jest tutaj tak bardzo mocno pokazane. Jak najbardziej, drogi singlu, to co nieuniknione jest karta cesarza. Czyli tutaj powiedziałabym, że będziesz w jakiejś relacji, to będzie coś stabilnego do trzech miesięcy. Tak powinno w Twoim życiu się wydarzyć, chyba że na własne życzenie, na własne żądanie odrzucisz tego kogoś. Nie zauważysz go, nie zechcesz. Gdzieś tam jednak ta energia tej depresyjności, zamykania się w sobie przeważy. Tak tutaj mi te karty przynajmniej pokazują. I powiedziałabym, że to będzie coś fajnego. Naprawdę to będzie coś fajnego.
Dopytamy sobie jeszcze dla singli numer trzy. Co tutaj? Mm, o, namiętność. Uwierz w tą namiętność, uwierz w siebie. Potrzebujesz jakiegoś uzdrowienia. Naprawdę potrzebujesz uzdrowienia i pamiętaj, tutaj te karty to mówią, że jeżeli poprosisz o pomoc, to ją otrzymasz. Tak tutaj te karty powiedziały. Trzeba tylko o tą pomoc poprosić. I na koniec to dla singli do trzech miesięcy. No, to też tutaj będziesz w jakiejś konwersacji, w jakichś wiadomościach, wysyłanie tutaj radosnych wieści, dużo rozmów przez telefon, przez internet, przez messenger i tak dalej się mi pokazuje. Towarzyszy Ci jakaś frustracja. I naprawdę, jeżeli chcesz być w związku, w relacji, to karty mówią, trzeba nad sobą popracować, bo w przeciwnym razie może to być różnie. O, dwie karty, dobrze, no to niech będą. Proszę bardzo, jest flirt, jest kokietowanie, jest ta energia, gdzie ktoś się Tobą zainteresuje, komuś wpadniesz w oko, ktoś Ciebie będzie pożądał, pragnął i będzie otwierał Twoje zranione, zamknięte serce na miłość. Także jak najbardziej, oczywiście jak najbardziej. I jeszcze pozwoliłam sobie jedną kartę dobrać i ta karta mówi o tym, żebyś wchodziła z taką wdzięcznością, radością w to wszystko, z taką nową, świeżą energią, bardzo pozytywną. Wszystkiego dobrego.